English, ponieważ wielu naszych yy, młodych kształci się w języku angielskim i należy do prestiżu mówić dzisiaj po angielsku, nie wypada mówić po polsku w niektórych miejscach. To jest przestroga. Rzymianie to przeżyli w swoim czasie i w pewnym momencie kultura grecka zdominowała ich yy, kulturę. Wróćmy jednak do tego, co jeszcze mówi, mówią Rzymianie o kształceniu. Oprócz tego, że był ten niewolnik, był pedagog, zwracali uwagę na to, że przy wychowaniu dziecka powinien być również obecny lekarz, który powinien dostosowywać swoje metody leczenia czy, czy pomocy dziecku do jego psychiki. Na to zwracano uwagę. Katon twierdził, że jednym z najlepszych metod wychowawczych jest pracowitość, więc należy młodego człowieka od początku wdrażać do obowiązków, wtedy najwięcej się nauczy.
I to dobre było.
Nie tylko, nie tylko Katon, ale, ale, ale on to eksponował. W procesie wychowawczym Rzymianie mówili, należy uwzględnić dwa elementy. Educare. Do educare należało troska o rozwój fizyczny dziecka i postawę moralną. A więc nie tylko, że dziecko zdobywa tężyznę fizyczną, dla Rzymian to było bardzo ważne, prowadzili bardzo wiele wojen na zewnątrz, więc ta tężyzna fizyczna była potrzebna, ale postawę moralną, która odznaczała się uczciwością, wiernością ojczyźnie, przestrzeganiem przepisów prawa, szacunkiem wobec religii i szacunkiem wobec przodków. To były główne aspekty takiego kręgosłupa moralnego Rzymianina. I trzeba przyznać, że przynajmniej w pewnym okresie czasu ten ideał funkcjonował i to educare przynosiło owoce. Rzymianie w dużej mierze starali się wykształcić obywatela Wielkiego Imperium Rzymskiego odpowiedzialnego za swoje czyny właśnie w postawie uczciwości i szacunku wobec prawa. Rzymianie dużą wagę przykładali do prawa i uczyli od najmniejszego już powiedzieć trudno etapu, ale od najmłodszego y, okresu życia przywiązania do tego, że trzeba przy, przestrzegać prawa. Po tym wykształceniu następny etap erudire. To obejmowało wykształcenie intelektualne. To było dodatkiem do tego pierwszego wykształcenia. Zatem tężyzna fizyczna i moralność była fundamentem wykształcenia, a dopiero przekaz wiedzy, przekaz literatury, no jakbyśmy powiedzieli, na drugim etapie. Oczywiście to wzajemnie się zazębiało w procesie kształcenia, ale akcent był położony właśnie na tężyznę fizyczną i yy, yy, moralny ideał.
Teraz przyjrzyjmy się, jaki był ideał. Ideał to mężczyzna, który oprócz tężyzny fizycznej jest przydatny jako żołnierz, ale także potrafi się orientować w zasobach nauki i kultury. Zatem w dziedzinie moralnej powinien to być vir bonus. Vir bonus, który ma virtus. A virtus to jest pewien stały sposób postępowania, jaka cnota, którą zdobywa człowiek i według niej żyje i postępuje. Ten virtus, który powinien być w nas, to człowiek skromny, roztropny, kierujący się w postępowaniu intelektem, powinien charakteryzować się łagodnością, cierpliwością, wstrzemięźliwością. Powinien być także dzielny, zdyscyplinowanym obywatelem, znoszącym w imię koniecznego podporządkowania się prawu naruszenie nawet własnych interesów. Może to był ideał, ale w Imperium Rzymskim zwracano na to uwagę, że pierwszeństwo ma interes państwa przed moim osobistym interesem. Zupełnie odwrotnie jak w dzisiejszych czasach w naszym społeczeństwie, gdzie interes własny zawsze ma pierwszeństwo wobec interesu wspólnego. Czy udało się Rzymianom to zrealizować? Z historii możemy powiedzieć w ten sposób. Ideał był ideał, nie zawsze się go udało zrealizować, ale był okres czasu w historii Rzymu, kiedy ten ideał funkcjonował. Kiedy dla ojczyzny poświęcali swoje życie. Nie wygraliby wojny z Kartagińczykami, gdyby nie ten ideał. Nie powstałoby tak wielkie Imperium Rzymskie, gdyby nie ten ideał. Kartagińczycy najmowali żołnierzy do walki przeciwko Rzymianom. Rzymianie sami stawali w walce o własną ojczyznę, nawet jeśli myśleli imperialnie, bo takie myślenie trzeba przypisać Rzymianom wielokrotnie, to myśleli właśnie w tym sensie, że poszerzamy przestrzeń dla naszej ojczyzny, przestrzeń dla życia, dla naszych następnych pokoleń. I jeszcze na jedną cechę Rzymian chciałem wam zwrócić uwagę. W domach rzymskich pielęgnowano kult bogów rodzinnych. Jesteśmy w politeizmie. I kult przodków, przez co dom stawał się świątynią. Do domu rodzinnego, kiedy wchodzono, to wchodzono tak, jakby wchodziło się do miejsca świętego. Tam płonął święty ogień przed symbolami bóstw, które znajdowały się w tym domu rodzinnym. Pielęgnowano to, że nasz dziad wierzył w tego i w tego Boga i my wierzymy w tego i w tego Boga. W tę ży- sferę życia religijnego państwa nie wchodziło. W domu rodzinnym mogłeś uznawać swoich bogów. Jeśli chodzi o szerzenie na zewnątrz religii, państwo Korygowało to, pilnowało tego. Kult był określony, ale w domu rodzinnym mogłeś czcić swoje bóstwo i swoich przodków. Rzymianie do tego przywiązywali dużą wagę. W ten sposób dom rodzinny stawał się takim azylem, miejscem świętym, do którego się wracało i w którym człowiek doświadczał także spotkania z Bogiem. No i przeszliśmy yy, tak pokrótce różne elementy wychowawcze z różnych środowisk. Zajrzałem tylko do niektórych, po to, żeby wam uzmysłowić, że starożytni przykładali dosyć dużą wagę do tego, aby wykształcić młode pokolenie. Cóż na ten temat mówi nam tekst biblijny albo literatura okołobiblijna? Przyjrzyjmy się zatem niektórym tekstom biblijnym. Modlitwa Manoacha, przyszłego ojca Samo- Samsona. Proszę Cię, Panie, niech mąż Boży, którego posłałeś, przyjdzie raz jeszcze do nas i niech nas nauczy, co mamy czynić z chłopcem, który się narodzi. Ta modlitwa pokazuje nam to, że już przed narodzeniem dziecka starano się myśleć o jego wychowaniu. Modlono się o to, żeby z niego wyrósł dobry człowiek. Modlitwa zatem towarzyszyła dziecku od początku i do yy, dojrzałych lat życia. Pierwszym obowiązkiem ojca, który musiał spełnić każdy Izraelita, było obrzezać dziecko. To był jego pierwszy obowiązek. W ósmym dniu obrzezano dziecko. Jakby tydzień był poganinem i w nowym tygodniu, na początku nowego tygodnia stawał się już yy, związany przymierzem yy, z Bogiem. W czasie tego rytuału obrzezania nadawano mu imię. Po to, żeby to imię było dla niego rozpoznawalnym przez Boga. Czyli wtedy go Bóg rozpoznawał poprzez to imię. Wcześniej tego imienia nie uwalniano, ponieważ jeszcze nie był w przymierzu z Bogiem i, i uważano, że mogą to imię wykraść złe duchy, dlatego nie, nie ujawniano tego imienia. To jest tradycja, która się pojawiła w czasach przed Chrystusem. Wcześniej tej tradycji nie było. W ósmym dniu miał otrzymać obrzezanie i nadać imię. Imię nadawano nie tak sobie, ale z jakimś programem. Czyli w każdym imieniu był ukryty jakiś program dla dziecka. Coś już mu przewidywano. Imię coś oznaczało. Każde imię miało jakieś znaczenie. Jeśli nadawano imiona w późniejszych czasach w nawiązaniu do przeszłości, to najczęściej do przodków. Jeśli Paweł miał imię Saul, to wiemy z tekstu Pisma Świętego, że był z pokolenia Beniamina, a pierwszym królem Izraela był Saul, który był z tego pokolenia Beniamina. Zatem ojciec uznał, że trzeba nadać takie właśnie imię, żeby nawiązać do tradycji, bo ja pochodzę z tego pokolenia i naszym najważniejszym przedstawicielem tego pokolenia był wspaniały przodek Saul, dlatego nadaliśmy mu takie imię.
Później mamy okres, kiedy dziecko wzrasta w domu i najczęściej w środowisku żydowskim jest wychowywane przez matkę. Matka troszczy się o dziecko, matka go karmi, matka go wychowuje. Mieliśmy środowisko rzymskie, greckie, gdzie mamka się często pojawiała. Ona się też może pojawić i w środowisku żydowskim, ale w przeciętnej rodzinie troszczyła się o to matka. W piątym roku życia należało chłopca posłać do szkoły i było to obowiązkiem ojca. Yy, arcykapłan Szymon ben Seta w siedemdziesiątym piątym roku przed Chrystusem wprowadził obowiązek szkolny od piątego roku życia. Wszystkich zatem wysłano do szkoły od piątego roku życia.